O, Lloyd przyjechał. Siema, ziomek. Co tam?
Złe nowiny, komendancie!
Co się stało?
Zauważyłem, że grób Dominika i Frizy został odkopany, a Friza został skradziony.
<gasps> Naprawdę?
Tak.
Chłopaki, słyszeliście o tym?
Nie.
Trzeba wezwać jednak z powrotem górskich wojowników. Może nam coś podpowiedzą.
Tak.
Czuję, że coś będzie się działo. Musimy się ubezpieczyć.
Ja też czuję.
To już z nimi nie ma żartów.
A ja czuję chyba, że coś zrobią złego.
Myślisz?
No.
Dobra, musimy być w pełnej gotowości. Przygotujmy się. Kurczę, widzieliście może gdzieś Harry'ego? Szukam go już, nie mogę go znaleźć od kilku dni. Gdzieś się ukrył, czy nie wiem. Mikołaju nie był w twojej pracowni?
Poczekaj. Nie.
Aha. O, Emmet z Lucy.
Komendancie!
Słucham, co się stało?
Właśnie tam zauważyłem w garażu policyjnego, że zniknęły 3 samochody policyjne.
Jak to? Jakie?
No, terenowe dzipki 3.
<gasps> Jakieś mam złe przeczucie, że Harry jest w to zamieszany. Zaraz do niego dzwonię. Tut, tut, tut. Nie odbiera ten Harry. Zaczynam się denerwować. Niepokoi mnie to. Co on znowu wymyślił? O, Kaj.
Komendancie, komendancie!
Co się znowu stało?
Widziałem, że Harry
Tak? Co Harry? Co Harry?
jeszcze jest z Rysiem, Zębolem i z Jednookim coś robią. Chyba szukają smoczych kul jakichś.
Smocze kule. O nie. Co oni kombinują? Gdzie ich widziałeś, Kaj?
W Antarktydzie.
<gasps> To bardzo daleko. Chłopaki, zbieramy się. Najpierw ruszamy za Harrym. Zobaczymy, co dalej. Komendancie! Przybywam z moim przyjacielem. Ma wam coś do powiedzenia. Kim jesteś?
Jestem Thor.
Słuchamy cię. Czego chcesz?
Był chciał was ostrzec
Przed czym?
przed tym, że Wojownicy Frizy chcą odwrócić Frizy życie.
No. To już wiemy, dlaczego został skradziony ze swojego grobu.
I pomogę wam go zniszczyć. Jeśli nie dacie rady, to przylecę ja.
Dobra, super, pomoc nam się przyda, ale słuchaj, Thor. Najpierw szukam swojego syna. Ruszamy na Antarktydę. Chcesz nam pomóc, to ruszaj z nami.
Dobra. Ciąg dalszy nastąpi.